Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Możecie zauważyć jakieś zmiany na moich włosach, z tego względu, że ostatnio farbowałam moje włosy i są teraz znacznie ciemniejsze i musi się trochę teraz ta farba spłukać, zanim będę miała ten kolor, który ja bardzo lubię, czyli to jest taki kolor ciepłego brązu. No i też byłam u fryzjera i zdecydowałam się na taką małą zmianę, dokładnie to było takie delikatne cieniowanie moich włosów i teraz czuję się znacznie lepiej, znacznie lżej jest teraz mi na głowie. No i też trochę bardziej te włosy skróciłam, bo są dotąd. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Jeszcze nie jadłam śniadania. Moja córka teraz czeka na drugie śniadanie, ale zanim to śniadanie zrobię, to chciałam Wam powiedzieć, że dziewczyny, ja naprawdę nie potrafię robić zakupów online i po raz kolejny muszę na własny koszt oddać paczkę, co mnie w ogóle nie cieszy. Chciałam po prostu zrobić tak, że w tym roku nie kupować dużo kosmetyków, bardziej skupić się na ubraniach, ale co zamawiam, to oddaję. Naprawdę nie potrafię kupować online i jestem zła, bo po raz kolejny coś zamówiłam. Dokładnie zamówiłam coś z marki Preska. To jest marka polska, która ma naprawdę świetnej jakości materiały i e, zamówiłam trzy rzeczy, trzy bluzki i te wszystkie bluzki są dla mnie za duże. Ja widziałam na zdjęciach, że te mm, ubrania y, są takie luźne, dlatego też zdecydowałam się y, kupić y, ubrania w rozmiarze X S i S, bo tam się zamawia albo X S S, albo rozmiar M L. Dlatego też kupiłam te mniejsze rozmiary, ale mimo tego te ubrania nadal są dla mnie za duże. Dokładnie dziewczyny wydałam czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści groszy. Wszystko kupiłam na promocji, jak to zawsze ja. No i zaraz Wam pokażę, jakie to jest wszystko wielkie. Pierwsza bluzka, która ma naprawdę świetny materiał. Ja mam, noszę rozmiar S albo M, ale to jest dla mnie za duże. Kolejna rzecz również jest dla mnie za duża. To jest taki t-shirt biały. Zobaczcie. Ja już to wszystko przemierzyłam i mi się wszystko tutaj zwija, marszczy. Brzydko to wygląda. No i muszę wszystko oddać. No i kolejna rzecz to i to jest taki sweter z długim rękawem. Jest również ogromny dla mnie. Chociaż powiem Wam szczerze, że najlepiej na mnie leżał z tych wszystkich rzeczy, które zamówiłam. Może jeszcze raz go przymierzę i zobaczę, podejmę decyzję, czy go sobie zostawię, czy też nie.
Ale chyba nie, bez sensu. Trzymać coś, co tak może, może jednak. Nie no, nie, oddam go. Po prostu go oddam. Bez sensu. No i też chciałam Wam powiedzieć, że nie mamy innego wyboru jak teraz zamawianie online, w szczególności, że chyba ta marka Preska jest tylko chyba w Warszawie. No i co? Mniej więcej już nie będę mogła zamówić niż, nic z tej marki, z tego względu, że to wszystko jest dla mnie za duże. Nie wiem, dlaczego tak, tak te rozmiary, rozmiarówki wyglądają w tej marce, ale materiał naprawdę mają świetnej jakości. Jeżeli macie większe rozmiary typu L, bo moim zdaniem, jeżeli chodzi o te ubrania, to osoby, które noszą rozmiar L, to spokojnie mogą sobie zamówić X S i S. No i co, kochani, no przyznam Wam się, załamałam się tą paczką, e, wkurza mnie to, że muszę znowu ponieść konsekwencje i znowu zapłacić e, za wysyłkę. Mój mąż naprawdę się z tego śmieje, bo mówi, że tylko zamawiasz i oddajesz, zamawiasz i oddajesz, ale to jest prawda i tylko tracę pieniądze. Więc przemilczę już to, spróbuję się jakoś uspokoić i zaraz przystąpię do zrobienia śniadania dla mnie i dla mojej córki. Dla mnie to będzie pierwsze śniadanie, jestem już głodna, a dla mojej córeczki to już będzie drugie śniadanie. Moje dzieci jedzą dwa śniadania, ja tylko jedno. Przyznaję się. Więc co, kochani, idę do kuchni coś przyrządzić.
Biorę się teraz za śniadanie i śniadanie będę robić dla siebie i dla córeczki, ponieważ mój syn już jest w szkole, a mój mąż w pracy. Moja córeczka bardzo lubi pomidory, dlatego też postanowiłam zrobić takie szybkie śniadanie, czyli jajecznica z pomidorami i z cebulką. Postanowiłam zrobić szybkie śniadanie z tego względu, że jest pięknie na zewnątrz i mam zamiar wyjść na ogród. No i chciałam Wam powiedzieć, że tutaj w tym głębokim talerzu są cztery jajka, majeranek, ostra papryka, sól i pieprz do smaku. I zaraz się biorę za smażenie cebulki i pomidorów. Oczywiście jajecznica będzie na maśle. Kochani, śniadanie już gotowe. Oczywiście dla mojej córeczki chlebek posmarowałam masłem. Natomiast ja na swoim chlebku masełka nie mam, wiadomo z jakich przyczyn. Ja tylko i wyłącznie ten chleb włożyłam do piekarnika, żeby był bardziej chrupki. No i teraz będziemy przystępować do tego śniadania, bo naprawdę jesteśmy już bardzo głodne.
W zeszłym roku dostałam odnóżkę hortensji od moich rodziców. No i ja ją też przycięłam dosyć mocno, przyznam się. I zobaczymy, jak w tym roku odbije i jak zakwitnie. Sama jestem ciekawa.
Kochani, to są hortensje bukietowe, które posadziliśmy w zeszłym roku wraz z moim mężem. I dokładnie przed naszym domem posadziliśmy cztery takie hortensje i tej wiosny na początku marca przycięłam je dosyć krótko i boję się, że zrobiłam to za krótko. Zobaczymy, czy dobrze je przycięłam, czy też nie. Sama jestem ciekawa, jak nam zakwitną w tym roku te hortensje po moim mocnym przycięciu. Ale naprawdę ja bardzo lubię hortensje i chciałabym mieć ich więcej. Dlatego też postanowiłam sobie zrobić też sadzonki w tym roku po raz pierwszy. No i jak już przycięłam te hortensje bukietowe, które mam z przodu, to oczywiście również zostawiłam sobie te gałązki i wsadziłam je do gleby dosyć głęboko. I przyznam się, że pierwszy raz tak zrobiłam. Nie wiem, czy coś z tego będzie, czy jest jakaś szansa na ukorzenienie. Zobaczymy, czy się przyjmą. Chciałabym, żeby się przyjęły, bo to zawsze jest jakaś oszczędność. Dam Wam oczywiście później znać, czy coś z tego wyszło, czy też nie.
Śniadanko już zjedliśmy, potem byliśmy na ogrodzie, no i też byliśmy w takim małym spacerku. Daleko się nie oddalałam z tego względu, że czekałam, jak mój syn wróci ze szkoły. Na razie ma nauczanie hybrydowe, ale mi się wydaje, że już niedługo nie będzie w ogóle otwarta szkoła. Jeszcze czekam na decyzję szkoły, bo jeszcze żadnej informacji nie dostałam, ale na pewno tak będzie, że już dzieci nie będą chodzić do szkoły. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o moje zamówienia, to nie wychodzą, ale jeżeli chodzi o zakupy dla moich dzieci, to zawsze trafią w dziesiątkę. Zamówiłam dwie koszulki dla mojego syna z, z Reserve, a on ma koszulki na metr czterdzieści i to jest taka fajna koszulka biało-czarna, skate. I to jest koszulka bawełniana. Ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i naprawdę ta bawełna jest bardzo, bardzo przyjemna. A drugą koszulkę, jaką zamówiłam, to jest Gameplay. Game Over. Bardzo fajna również koszulka, bardzo trafiłam w jego gust, jest zadowolony. No i też wczoraj byłam w Pepco i kupiłam mu taką koszulkę, również na metr czterdzieści. I tutaj jest Organic Cotton i on, ta koszulka kosztowała piętnaście złotych. Czasami, czasami fajne rzeczy można upolować w Pepco, chociaż powiem Wam szczerze, że czasami mnie te ciuchy zawodzą, albo tracą kolor, albo nie są dobrze zszyte, bo często jak zamawiam, właśnie, kupuję właśnie jakieś spodnie czy też gietry, to widać, że jedna nogawka jest dłuższa, druga krótsza, więc trzeba to sprawdzać. Dla mojej córeczki W Pepco kupiłam takie gietry fajne, kolorowe, kwiatuszki, takie fajne, żywe kolory. Bardzo mi się takie kolory podobają, jeżeli chodzi o wiosnę i lato. Ja lubię właśnie moją córeczkę w takich kolorach. No i też zamówiłam, zamówiłam, kupiłam jej taką właśnie um, bluzeczkę, takie kwiatuszki i ta bluzeczka jest na metr dwadzieścia osiem. Moja córeczka ma ponad cztery lata, ale naprawdę jest bardzo wysoka. Chyba będzie po tatusiu. <laughs> No i też chciałam Wam powiedzieć, że ja często, no często, no dwa razy albo nawet trzy razy w miesiącu idę do lumpeksu i idę tylko do jednego lumpeksu, tam gdzie pracuje moja ym, koleżanka, i, bo tam jest najlepszy wybór moim zdaniem. No i dla mojej córeczki mam tutaj taką katanę jeansową w świetnym stanie. Naprawdę za tą katanę zapłaciłam grosze. Kupiłam też jej taką bluzeczkę. Ona też jest na metr dwadzieścia osiem, w taką kratkę. A dla mojego syneczka udało mi się znaleźć taką koszulkę. No i jak on zobaczył tą koszulkę, to również był zachwycony nią. Dlaczego zaczęłam kupować w lumpeksach? Bo ja nie wiedziałam, że są w takim idealnym stanie tam ciuchy. Jak mieszkałam za granicą, to nie kupowałam w lumpeksach z tego względu, że ta odzież tam jest znacznie tańsza, no i też zarabiałam więcej. Natomiast w Polsce na początku, jak tutaj się przeprowadziliśmy, nie chodziłam do lumpeksów i moja koleżanka przyjechała do mnie raz, drugi raz, trzeci raz na kawę. Ja mówię, ale masz fajne ciuchy, gdzie to kupiłaś? A ona mówi, u mnie w lumpeksie. A ja mówię, co ty mówisz, nie? No w takim idealnym stanie i byłam w szoku. I byłam u niej raz, drugi raz i zawsze najwięcej znajduję rzeczy dla mojej córeczki. Dla dziewczynek jest znacznie więcej tych ubrań niż dla chłopców, tak mi się wydaje. No i tak samo dla kobiet jest więcej ubrań niż dla mężczyzn. Tym bardziej, że mój mąż nosi L albo X L, więc jeżeli chodzi o męską odzież w lumpeksie, to znacznie więcej są rozmiary S M. Ja czasami też coś upoluję, ale bardzo mało. Natomiast jak coś mi się podoba dla dzieci, to zawsze kupuję. Ale sporadycznie tam chodzę, może trzy razy w miesiącu, czasami nawet dwa, to zależy jaki mam czas, bo na takie szperanie to też trzeba przeznaczyć no dwie godziny, bym powiedziała. Lubię chodzić wtedy, kiedy jest nowy, świeży towar.
I tam jest dostawa w poniedziałki, więc przeważnie idę albo w poniedziałek, albo wtorek. I zawsze przeważnie chodzę w poniedziałki. Jak mi się nie uda, to idę we wtorek, ale wtedy ten towar jest przebrany. Minusem poniedziałków to jest to, że przed otwarciem tego lumpeksu są ogromne kolejki, naprawdę. Przez to, że tam teraz może się znajdować chyba tylko czternaście osób w sklepie, to kolejki są naprawdę olbrzymie, ale mimo tego warto zbroić się w cierpliwość, znaleźć coś za tańszą cenę. Ja teraz oszczędzam z tego względu, że nie chcę pracować na cały etat, więc staram się tak podbudować ten nasz budżet rodzinny, żeby jak najmniej wydawać, żeby jak najmniej też pracować.
Kochani, mam teraz trochę czasu i czas na przyjemności, czyli będę siać kwiaty i w marcu muszę zasiać właśnie trzy rodzaje kwiatów, które właśnie kupiłam też wcześniej, czyli lwią paszczę wysoką, to jest ta, taka mieszanka kolorystyczna. Również kupiłam lobelię przylądkowa z Wisła. No i też w tym roku kupiłam niecierpek balsamina. Tego wcześniej nigdy nie siałam. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że wszystkie te kwiaty zejdą mi i będą przepięknie zdobić nasz ogród. Kupiłam takie tace na Allegro, kilka sztuk. Ja będę później tych tac używać do innych właśnie też kwiatów. Ja zawsze sieję tak, jak jest napisane, czyli wedle instrukcji. To zależy od rodzaju kwiata. Czyli kolejne kwiaty będę siać w kwietniu, a niektóre też i w maju. Ja przeważnie wykorzystuję tą ziemię, Kronen, to jest ziemia do wysiewu, taka specjalna ziemia i ona jest naprawdę bardzo dobra. Wspomaga ukorzenianie, drobna struktura, utrzymuje wilgoć. I naprawdę z tej ziemi jestem bardzo zadowolona. Ja później będę tą ziemię mieszać z perlitem. I również kupiłam takie właśnie pojemniki do takich pojedynczych kwiatów. I tutaj jest dokładnie dwadzieścia cztery sztuki w jednym opakowaniu. I za takie jedno opakowanie zapłaciłam pięć złotych. No i teraz zabieram się za sianie kwiatów. Naprawdę ja to bardzo lubię robić, mi to sprawia ogromną przyjemność. Posiałam wszystko już i zaraz Wam pokażę, jak ja to zrobiłam. Jeżeli chodzi o lwią paszczę, to zrobiłam tak, że na całą tacę wysypałam ziemię i perlit i zrobiłam takie właśnie trzy rzędy wzdłuż i zaznaczyłam sobie takimi drewnianymi patyczkami, gdzie znajdują się te rzędy. Jeżeli chodzi o niecierpek balsamina, to wyszło dosyć tego dużo, bo aż na dwie tace musiałam to rozłożyć i e, posiałam go także e, osobno w każdą doniczkę i, i tutaj dałam przeważnie w jedną doniczkę po trzy ziarna.
A jeżeli chodzi o lobelia przylądkowa zwisła, te kwiaty posiałam tak samo jak lwią paszczę.
Ok, kochani, kwiaty posiane, humor poprawiony. Czuję jeszcze ziemię pod paznokciami, bo ja nie potrafię pracować w rękawiczkach. Jak jestem w ogrodzie, to pracuję w rękawiczkach, a w domu nie potrafię, mimo tego, że miałam y, styczność z ziemią i powinnam pracować w rękawiczkach, ale ta ziemia jest taka przyjemna, ta do wysiewu, taka miękka, delikatna, no i, no i nie założyłam rękawiczek, no trudno. Będę musiała wyczyścić to wszystko, co się znajduje teraz pod moimi paznokciami. Yy, Będę kończyć już tego vloga z tego względu, że mam zamiar jeszcze pojechać do Castoramy, bo Castoramy u nas otworzyli niedawno, do Brico mam zamiar pojechać, do Mrówki, do Carrefoura, bo w Carrefourze zawsze świetne znajdują się słodycze świąteczne. Chociaż zawsze staram się nie kupować dużo w Carrefourze, bo moim zdaniem Carrefour jest drogi, ale jeżeli chodzi o słodycze świąteczne, mają naprawdę świetny wybór. Chcę jechać też do Biedronki i do Pepco. Mam taką małą listę, którą chciałabym zrealizować i to są zakupy takie, wiecie, obrus świąteczny, jakieś małe jajeczka ozdobne, muszę kupić też nasiona rzeżuchy, nie wiem, może kupię coś na okno, jakieś naklejki fajne, świąteczne. Takie małe drobiazgi chcę kupić. Ja nie kupuję dużo, jeżeli chodzi o mm, święta wielkanocne, tak samo jeżeli chodzi o e, święta Bożego Narodzenia. Przeważnie używam to, co mam. Jak coś mi się spodoba, to kupuję, ale to jest może jedna rzecz. Natomiast teraz w tym miesiącu e, tylko kupuję małe drobnostki. Na pewno, no nie wiem, chyba że coś naprawdę mi się spodoba, to kupię. Ale staram się e, w tym miesiącu wydawać jak najmniej, e, bo naprawdę e, wydatków mamy dosyć dużo w tym roku. Jeżeli chodzi o nasz ogród, e, trzeba kupić przęsła do ogrodzenia naszego, chcemy zrobić też taras, naprawdę ogrom pracy, ogrom wydatków, dlatego też musimy skrócić sobie wydawanie pieniędzy. Ok, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.